Making up for teenage crime.
Witam, to Informatyka E C. Dziś pokażę wam drugi film z kontrolem. Przepraszam was za błąd w poprzednim odcinku, dlatego wynagrodzę was pięcioma dodatkowymi skrótami. Wadliwy film usunąłem. Pierwszy skrót to Ctrl plus A, zaznacza on wszystko, co znajduje się w danym oknie. Drugi skrót to Ctrl F, otwiera okno, w którym możesz wyszukać plik, który znajduje się na obojętnie jakim dysku. Teraz trzy skróty, które pomogą wam kopiować dane. Ctrl C kopiuje wybrany element. Ctrl V wkleja skopiowany plik. Natomiast Ctrl X kopiuje plik do wybranej lokalizacji, lecz usuwa go z poprzedniej. Dalej znajdują się dwa skróty, które pomogą wam, kiedy zawiesi wam się aplikacja. Ctrl Alt Delete otworzy menu funkcji do zarządzania zawieszonym plikiem. Drugi skrót, czyli Ctrl Shift Escape, bezpośrednio otworzy menadżer zadań, w którym wyłączycie zawieszony program. Kolejny skrót to Ctrl i Shift, zmieni on język waszej klawiatury. Kolejny skrót to Ctrl i Scroll, powiększa on daną stronę w zależności od kierunku kręcenia scrollem. Ostatni skrót w dzisiejszym odcinku to Ctrl P, pomoże wam wydrukować zaznaczone dane. Mam nadzieję, że nauczyłem was czegoś nowego. Jeśli film ci się spodobał, zostaw suba i strzel łapkę w górę.